Cześć, witajcie. Dzisiaj gram w Troll face Questa i to ja, Pawelek. Ty, Chodźcie też na Adrianek Paneku. Ja zresztą pod e, filmem przed nim, teraz też dam. Nie link, wybaczcie mi, że nie link, ale linków nie, nie, wiem, nie wiem jak stawać. link, po prostu nie, nie chciało mi się. No i... Dzisiaj gram w Troll Face Questa. Przepraszam, trochę chrypą mam. Ale przechodzimy levele Troll Face Questa, tak. Aha, to to już znam te zagrywki troll... trolle Zagrywki troll'a już znam Dzisiaj akurat dwa odcinki... odcinki yy, na YouTube'a Kurde, reklama Nienawidzę reklamy, w komentarzach, no, czy lubicie reklamy czasem się przydają dobra jest fajnego, ale nie zawsze też Hmm. Także Proszę dajcie łapki w górę Subskrypcje Ja, ja oczywiście yy, Nie zmuszam was Jak chcecie Ale po prostu chcę się wypromować Tak jak to niektórzy uderzy W końcu chcę się wypromować <laughs> Udostępniajcie filmiki Hmm, Także już nie gram z ranem. Nie dostałem, słyszeliście? Zostawił mnie wcześniej. No i to tak wyszło z nim. No idziemy dalej. Przepraszam. <laughs> <laughs> nie za bardzo mogę mówić też. Ale to wszystko dla Was. Mówię, wszystko dla Was nagrywam. Sama reklama, znowu jest GTA, ale tak to wcale nie jest prawda. Nie można tego pobrać na telefon, nie wierzcie im. Mhm. I perfekcyjnie zamykamy taletę tak, nic, nic takiego nie było. to umla w to po prostu teraz oczony. Teraz zaproszę stopnąłem. Tylko nie wiem jak ten portal się zrobił, bo w ogóle portalganem nie ruszał. Także nie wiem o co chodzi. Jeszcze się śmie. No oczywiście też nie mogę yy, mieć... Yy, no. Też nie mogę nagrywać dźwięku, bo mogą być prawa autorskie czy coś. Zostav mi to, než to máte černé v gůre. Vyhoším nějaké moce. A to je Aha. a to tego to nie widziałem. Wow, fajné. 1D. Nie no śmieję ten 1D to jest 2D pewnie, ale jak on w to może grać? Teraz wyszło 3D, a nie 2D jakieś. Duże 2D są najgorsze. No i tym sposobem mi się wydaje, że doszliśmy do. na razie. No i tym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek, chyba że możemy zrobić to jeszcze, bo w sumie to jest cztery. nie wiem czy dwa odcinki się opłaca robić z jednego trollfa z quest'a. No dobra, chyba że jak się postaramy to wyjdzie cały trollfa, troll. reklama na no. ile my nagrywamy w ogóle. Nie no to się opłacić robić. będziecie jeszcze chcieli oglądać. Ja trzeba zwykle też było, bo teraz jest Corona Time. Corona Time to fajny czas. Chociaż też dla mnie dla mnie nie jest tak do końca fajny. No trzeba odrabiać lekcje. Tak, ja jeszcze jodzę ja do szkoły, trzeba odrabiać lekcje. No, nie tak niechętnie spobierać. Nie że na reklama znowu. Z 15 zł można kupić bez reklam i nieograniczony dostęp do wskazówek. Nieważne, nie chcę, dać mi trolla. Halo. Pójdźcie. Trollface właśnie zaczął, yy, przestał działać. O To każdym trzeba zrób... No Boże. Głupia kura. O, no, tu coś jest. A, papam. Y, Troll... trollebol. I pająk. O, i głupka. Aha. To fajnie. Mon... aja. mmm, znowu reklama ja nie, nie, nie nienawidzę tych reklam ale tylko czasami są przydatne to? nie? ja nie chcę tego tylko bym mógł tak coś innego tutaj podnieść coś innego mogę zrobić to coś Nie można nic tutaj zrobić. Mogę no, reklamy cały czas wyskakują. Co się w ogóle zrobić? Piszcie w komentarzach tutaj wykorzystam wskazówkę. Ale mogę wskazówki użyć? No nie mogę wskazówki użyć. No to już jest źle. Nie znowu reklama. Wskazówki. ¿Tú? Koniec. Co to ma być? Ale co to ma Nie. Ale co to miało być? Halo? Nie, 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 nie. nie zdążyło się nas bierać. Nie. nie nic zrobić. o co chodzi? Dlaczego ja tu nic zrobić nie mogę? teraz... Aha. Aha. Tyle to wystarczyło, żeby... Jest południczka. Aha. Aha. Tu jest to ten... Józef Lut. Józef Nie. Jak się ta nazywała? Zapomniałem, jak się ta gra nazywała. Halo? O nie! To łapiemy, to to łapiemy, i tego nie łapiemy. Nie, co? O co chodzi? Alo, alo, co to chodzi? No, to. Łapiemy. Aha, rozumiem. że wszystkiego mamy nie złapać, tylko to to jedno no dobra, tego nie tego nie i to mamy złapać Mhm. wiedziałem znaczy nie, że od samego początku dobra, ile my nagrywamy? 14 minut no w sumie jeszcze możemy zrobić to jedno bo jak zrobiliśmy w 6 minut no no niech wam będzie jeśli w komentarzach, czy takie filmy Wam się podobają. Czy mam więcej quest, trochę questów robić? Czy bardziej więcej Robloxa? Czy w ogóle Robloxa, czy w ogóle questy, czy podsuwajcie różne pomysły Oczywiście każdy z Was może podsuwać pomysły. To nie tak, że kogoś promuje, czy coś. Każdy. Nikogo nie zmuszam, ale też... Nikomu nie zabrania. Nie w reklamę kliknąłem. Nie. nie w reklamę kliknąłem. Najgorzej. Jeszcze może będzie jedna reklama wiedziałem No, przynajmniej z, Ma z minecrafta to sobie obejrzymy A, craftsman to nie Nie, nie lubię craftsmana Dobra, to dalej Idę ku Idę ku Tyry i przechodzimy dalej, nieważne, okej okay. pająka tutaj mamy, jednego. Je... Mogę coś tutaj zrobić? Halo A... Dobra, do tego to bym się akurat nie spodziewał po Trollface Quest. Nieważne, tego bym się tutaj nie spodziewał. I reklama Jak to zawsze troll facequesty Aha A to mam nadzieję, że to jest ryby hej okay. następna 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 A tu jest chyba A nie Następna następna Dobra tutaj to to ciągniemy A tutaj była A... Dobra. Już rozumiem. Nawet podsumujcie mi jakie różne pomysły. <coughs> Tylko tak, tak, żeby było, proszę, bez reklam. Bo mnie trochę wkurzają te reklamy. Mogę nagrać, ale żeby nie było. Może być, mogą być reklamy, ale żeby nie było ich tak jak tutaj w Troll W Troll weźcie. Nieźle. Pewnie będzie źle. No vidět. To nikdy nemůže být prosté. Aha, bo to je to. I teraz. Jakoś to. Nebo tu. Což ne. Ne. Což těž. Ne. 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 Ne Ale tego, nie można to odwrotnie tego, nie można czegoś innego dać. To musi być taki tutorialek jak tam jest. Czy można coś innego dać? Bo też, bo może mu coś innego dać właśnie, jakby najpierw to, to albo to, to. To, o nie, bo on to, to od razu robi właśnie. Nie, to nie. Nie on to, to od razu. No o co chodzi, tutaj? Ale chodź tu. Nie o co tu chodzi. To, nie, no dobra, muszę jedną więcej wskazówek, bo. Nie mogę tak bez tego. Bez tego żyć nie mogę. No po prostu nie, nie wiem, o co tutaj chodzi. Widzę, jak wiecie, to wpiszcie naprawdę w komentarzu jakby, tylko nie po tym, jak obejrzycie film, tylko piszcie od razu teraz. Zatrzymajcie sobie film i piszcie. No, to co to akurat głupie jest, ja tego nie lubię. Nie polecam. No, ale w tej przytali... obejrzeliśmy i mamy jedną wskazówkę. получила как раз. так. Так. Угу. И одна скалувка так. может, ну и... Co tutaj trzeba zrobić? Tu. Tu to we kino. No dobra, trudno. Musimy jeszcze raz obejrzeć tą reklamę. Nie wiem, no, naprawdę. Jak wy wiecie, co tutaj trzeba, trzeba zrobić, no to piszcie się, zanim to oglądniecie. Naprawdę. Ja nie rozumiem, co tutaj chodzi. To jest naprawdę trudno. No, już dobre 22 minuty no to, yy, robimy ten film. Ja nigdy tak nie miałem w no, no dobra, 24, 24 minuty byłem za Adrianem. Tak, ten filmik, ale W sumie pierwszy. Bo to jest drugi. No, ale naprawdę jest tak to, to. Długo tym bardziej, że w trochę kwesta. Nie grałem tak długo. Mi się wydaje, że to przez to odcinki stresujecie mnie. Co, źle już coś zrobiłem? Źle już coś zrobiłem. Tu musimy jeszcze raz zacząć. Ten. wow już drugi robimy.

no, tak, nie stukać na to. Może to o to chodzi? Tak? Mm, o to chodzi. Nie you no, know, większym to nie ten. Rupa! Bogaty jesteś, gościu. już dużo nagrywamy, już 24 minuty nagrywamy, nie wiem czy nie więcej jak wtedy także no, myślę, że kończymy ten odcinek i piszcie, mamy jeszcze jedną tabletę do zrobienia do tego nie wiem czy sobie jeszcze nie możemy trochę Robloxem i może też niedługo będziemy robić najgorsze podróby Minecrafta i takie tam także no trzymajcie się, cześć